Pięć kyu. Pas żółty.
Dzisiaj zaczniemy naukę do egzaminu od nauki przemieszczania się po macie. Judocy nie przemieszczają się podczas walki tak jak normalni ludzie, przeważnie na wyprostowanych bądź minimalnie zgiętych nogach, kolanach, bo byliby łatwi do przewrócenia przez swojego przeciwnika. Judocy podczas pojedynku, podczas walki mają ugięte nogi i możemy się przemieszczać w różne strony. Pierwszy krok, jaki poznamy, to będzie krok dostawny. Proszę zapamiętać nazwę. W języku japońskim krok dostawny bokiem nazywa się Tsugi Ashi i go wykonujemy w następujący sposób. Nogi mamy ugięte w kolanach, ręce przed sobą w ten sposób. I teraz odstawiam jedną nogę do boku, drugą dostawiam. Odstawiam, dostawiam, wracam pokazując na drugą stronę. Kilka ważnych szczegółów. Przede wszystkim nie pochylam pleców do przodu. Łopatki ściągnięte, plecy wyprostowane. Odstawiam jedną nogę, ale drugiej w momencie jak dostawiam nie łączę. Ta druga noga musi się zatrzymać chwilę przed tą pierwszą nogą, którą odstawiłem. Bo jak złączę nogi, będę łatwy do podcięcia, na przykład na rzut, który uczyliśmy się na poprzednich filmach do egzaminu, a więc na Deashi Barai. Nie mogę też podskakiwać podczas przemieszczania się bocznego. Ta sama sytuacja, mogę być łatwy do podcięcia na rzut Deashi Barai. A więc jeszcze raz pokazuję ćwiczenie. Wy się już przygotujcie, przećwiczymy kilka razy na jedną stronę wspólnie, kilka razy na drugą stronę. Odstawiam, dostawiam, pamiętajcie, plecy wyprostowane. Wracamy, patrzymy się przed siebie, nie patrzymy się pod nogi. Cały czas w ten sposób się przemieszczamy. Jeszcze jedna uwaga. Ta noga, którą dostawiamy, ona jest mobilna. Nie ciągnę jej za sobą, jakbym był kulawym liskiem, tylko ją dostawiam. Nie łączymy stóp, nie skaczemy. Zapamiętajcie nazwę. Tsugi Ashi, przemieszczanie boczne. Teraz będzie przemieszczanie się z obrotami, które nazywa się Tai Sabaki. Nogi, nóżki na szerokość bioder, przemieszczenie, przemieszczanie z obrotami.
Zobaczcie, że w momencie, kiedy robię obrót, moje nogi są cały czas, cały czas na szerokość moich ramion. Nogi są ugięte w kolanach i robię pełny obrót dookoła siebie. Raz przez jeden bark, raz przez drugi. Obracamy się na takiej samej zasadzie, jakbyśmy chcieli się zwyczajnie odwrócić dookoła siebie, tylko pamiętając o szczegółach, że nóżki muszą być ugięte, plecy wyprostowane i stopy rozstawione na szerokość naszych ramion. Zastopuj, później wytniesz i dogram. Wykonajmy wspólnie kilka obrotów tai sabaki. Zaczynamy. Pamiętajcie, raz na jedną, raz na drugą stronę. Przechodzimy do przemieszczania się w przód i tył. Jest to krok przestawny. W języku na japońskim nazywa się suri ashi. Zasada zawsze ta sama. Stopy na szerokość ramion, ręce przed sobą, plecy wyprostowane. Zaczynamy od kroku przestawnego w przód. Idę w następujący sposób. Nóżki mam cały czas ugięte w kolanach. Idę na śródstopiu, czyli w taki sposób, żeby szurać stopami po macie. Posłuchajcie, wsłuchajcie się, może to będzie słychać u Was na nagraniu, jak, jak moje stopy szurają po macie. Przemieszczam się na śródstopiu. Nie mogę mieć ciężaru ciała na piętach podczas walki, bo mogę być łatwy do przewrócenia w tył. Za chwilę to będzie lepiej widać, jak będziemy ćwiczyli przemieszczanie się do tyłu. Od razu będziemy wykonywali przód tył. Pokażę do przodu jeszcze raz. A wrócę już teraz w prawidłowy sposób do tyłu. Można odwrócić głowę, tak żeby kantem oka patrzeć, co jest za mną, żeby nie iść w ciemno. Nie odwracam się cały, odwracam tylko głowę i patrzę kantem oka, co się dzieje za mną. I wracam w ten sam sposób, nadal mając ciężar ciała na śródstopiu.
Nie mogę mieć ciężaru ciała na piętach i iść. Nie mogę się odwracać, to już było. Nie pochylam się w przód, nie jestem zgarbiony, jestem wyprostowany. Idę w miarę luźno. Nie idę usztywniony jak robot, zastanawiając się nad każdym kolejnym ruchem. Ćwiczymy. Przemieszczamy się przód i tył, wszyscy razem. Ustawiamy nogi na szerokość ramion, ręce przed sobą, plecy wyprostowane. Suri Ashi. Wracam.
Dzisiaj nauczymy się rzutu Taiotoshi. Krok po kroku będziemy wykonywać e, kolejne czynności, żeby na końcu zrobić ten rzut prawidłowo. Zaczniemy od prawidłowego złapania uchwytu. Jeśli robię na prawą stronę, to lewą rękę łapię od dołu na wysokości łokcia swojego uke. Prawa ręka trzyma za kołnierz. Zaczniemy od pracy nóg. Jeśli robię na prawą stronę, to prawa noga idzie jako pierwsza na skos. Ustawiamy nogę przed nogą swojego uke. Tak jak przy e, kilku innych rzutach, których się uczyliście na niższe stopnie. Teraz sobie to przećwiczymy, tylko ten ruch. Nie skupiamy się na pracy rąk. Na razie praca nóg. Wykonamy pięć razy wejście nogą na jedną stronę, później zrobimy to samo na drugą stronę. jeden, dwa, trzy, cztery i pięć. Analogicznie zmieniamy uchwyt, czyli moja prawa ręka tym razem łapie uke pod e, łokieć. Mocno wybieram judogę. Pamiętamy o tym, że ta judoga nie może sobie tutaj latać. Im mocniej ją wybierzemy, tym będzie pewniejszy uchwyt. Moja lewa ręka wędruje na kołnierz. Jeśli lewa jest na kołnierzu, to lewą nogą wykonujemy pierwszy krok. jeden, dwa, trzy, cztery i pięć.
Kolejnym krokiem będzie praca rąk. Wracam do prawej strony, czyli lewa ręka pod spód, mocno wybieram judogę, prawa ręka na kołnierz. I teraz ustawiam sobie prawą nogę już w tej pozycji, którą przed chwilą przećwiczyliśmy. Ustawiam ją i ona sobie tutaj stoi. Teraz moja prawa ręka przykleja się tutaj do jego klatki piersiowej. Nie mam podniesionego łokcia, nie wchodzi mi ten łokieć tutaj tak jak do rzutu e, Morote Seoinage, tylko moje przedramię przyklejam do klatki piersiowej mojego uke. W ten sposób. I teraz praca rąk będzie polegała na tym, że ręką, którą trzymam rękaw mojego uke, pracuję za siebie na skos do góry. Bardzo mocno wybieram rękę i wyciągam na skos. Na razie skupimy się na tym elemencie. Za chwilę pokażę Wam, jak pracuje ta druga ręka, czyli pierwsza jest tutaj. Na razie robimy pięć razy, tylko wyciągając tą rękę, ta sobie po prostu tutaj trzyma uchwyt. Na razie jeszcze nie pracuje. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. I zmienimy stronę, czyli tym razem moja prawa ręka łapie za rękaw, lewa ręka na kołnierz, przedramię tutaj przyklejone, nadgarstek jest sztywno, nie wyginam go gdzieś w ten sposób, bo wtedy będę miał mniej siły. Nadgarstek jest prosty. Lewa noga wykonuje pierwszy krok i ona sobie tutaj zostaje. Pracujemy samą ręką. jeden, dwa, trzy, cztery i pięć. Tak jak przed chwilą powiedziałem, dodamy sobie teraz pracę drugiej ręki, bo ona także jest bardzo ważna. E, zobaczcie, jak jest ona e, na kołnierzu. Wykręcam sobie trochę ten kołnierz, nie trzymam w ten sposób, tylko mocno muszę go złapać. Skręcam sobie ten kołnierz, widzicie? W ten sposób nadgarstek jest prosty. Jeśli ja bym go tutaj wygiął, to bym nie miał siły, żeby mojego przeciwnika później dobrze wychylić i rzucić. Więc kołnierz jest skręcony, nadgarstek jest prosty. Przedramię przyklejone do klatki piersiowej. I teraz Jak złapałem już e, rękaw, pierwszy krok już był wykonany. Wyciągam tą ręką, o której przed chwilą mówiliśmy. Tą ręką pcham, czyli jest tutaj taki ruch, tak? Czyli ta jedna ręka wyciąga, druga prowadzi mojego przeciwnika i go pcha w stronę tej pierwszej ręki. Spróbujemy. Na razie Wam pokażę jeszcze cały ruch, za chwilę będziecie robić ze mną. Czyli noga już stoi, jest jedna i druga ręka już pracuje. Pięć razy na jedną stronę, później będzie pięć razy na drugą. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. I zmieniamy stronę. Jeden, dwa, trzy, cztery i pięć. Tak będą pracowały nasze ręce. Kolejnym krokiem jest obrócenie się, dołożenie kolejnych kroków. Pamiętajcie, że rzut, którego się uczymy, jest rzutem przez nogę. Łapię uchwyt. Teraz jest ważna sprawa. E, na razie zrobimy sobie jeszcze kolejny kroczek, czyli w momencie jak stawiam nogę, dołączam wychylenie rąk. To musi być zgrane, tak? Więc jak stawiam stopę, ten pierwszy krok, to ręce od razu pracują. Łączymy te dwa pierwsze elementy, o których wcześniej mówiliśmy. Liczymy do pięciu. Uwaga. Jeden. I wracam nogą. Dwa. Wracam nogą. Trzy. Wracam. Cztery. I pięć. Zobaczcie, zanim zrobimy na drugą stronę, trzeba pamiętać o tym, że to ja swojego przeciwnika przyciągam do siebie, a nie przychodzę do niego. W momencie, jeśli stawiając krok, ja bym podszedł do niego, to mój uke stoi na piętach i ciężko by mi było rzucić do przodu. Natomiast jeśli ja go przyciągam do siebie, to uke, tak jak widzicie, jest na palcach. I teraz jakbym wykonał kolejne kroki, których się zaraz będziemy uczyć, będzie nam dużo łatwiej naszego przeciwnika wytrącić z równowagi i rzucić. Więc pamiętamy, że to my przyciągamy do siebie, a nie dochodzimy do naszego uke. Robimy na drugą stronę. Mocno wybieram rękaw, kołnierz.
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Tak jak Wam wspomniałem, Tai Otoshi jest rzutem przez nogę, dlatego teraz obracając się, nie będziemy już wkładali tak głęboko biodra jak przy innych rzutach biodrowych, na przykład przy koshigurumie. Pamiętacie, przy koshigurumie, jak wkładaliśmy bioderko, to tak, żeby udo naszego partnera było mniej więcej w połowie naszego ciała. Tym razem ja będę schodził tutaj z linii naszego przeciwnika i będę wystawiał nóżkę, dlatego że on będzie się podcinał o moją nogę. To już robiliśmy, było wychylenie. Teraz stawiam drugą nogę w ten sposób. Czyli robimy obrót i teraz na tej nodze, którą właśnie dostawiłem, obracam się, a ta noga, która już tutaj stała i wykonywała jako pierwsza ruch, na razie pokazuję to bez uchwytu, żebyście lepiej widzieli, rozjeżdżam tą nogę. Czyli staję sobie szeroko. Na razie pokażę to bez partnera. Stajemy w ten sposób, żeby nogi były szeroko. Natomiast zobaczcie, ja nie mam pięt obydwu postawionych na macie, tylko jedna noga jest skręcona do środka i ta pięta delikatnie od tej maty odstaje, jest podniesiona. Możecie sobie sprawdzić, czy dobrze. Jak naciśniecie sobie tutaj kolanko z tej strony, to je po prostu położycie na macie, tak? Jakbyście mieli wyprostowane, to naciskamy, tylko Was by kolano. Więc noga lekko skręcona, jak naciśniemy, to położymy kolano na macie. Zrobimy to razem teraz z naszym partnerem od początku. Mam dobrze wyłapany uchwyt. Pierwszy krok, wychylenie. Drugi krok. Ja go stawiam troszeczkę dalej. Nie stawiam bardzo blisko tej pierwszej nogi, bo wtedy nie miałbym się jak odwrócić. Jakbym się odwrócił, to bym włożył biodro i zrobiłbym zupełnie inny rzut. Więc po tym pierwszym kroku, drugi stawiam trochę dalej. I teraz się rozjeżdżam Noga stabilnie staje na macie szeroko. Zobaczcie, cały czas pracuję łapami. Czyli jedną ręką ciągnę, drugą dociągam do tej pierwszej. Pokażę jeszcze dwa razy. Za chwilę będziemy próbować wspólnie. Powoli. Pierwszy krok, wychylenie. Drugi krok, trzeci, rozjeżdżamy się. Na razie nie pracuję mocno rękoma, bo jakbym teraz zapracował, to trener poleciałby na matę. A tego w warunkach domowych raczej nie chcemy, chyba że ktoś ma w domu materacę i może bezpiecznie wykonywać rzuty. Noga, wychylenie, dostawiamy drugą, rozjeżdżamy nogami. I wracamy. Zrobimy powoli, wspólnie do pięciu. Uwaga. Jeden, dwa, trzy, cztery i pięć. Druga strona. Jeden, dwa, trzy, cztery i pięć. Pamiętajcie, że w warunkach domowych taki sposób wykonania w zupełności wystarczy. Nie musicie nikogo rzucać, chyba że tak jak wspomniałem, macie do tego bezpieczną, przygotowaną salę, przygotowany pokój, materacę, ale jeśli nie, nie musicie nikogo rzucać. Pamiętajcie, że po wejściu do rzutu nie jestem wychylony tak, ani w jedną stronę, ani w drugą, tylko jestem w miarę prosto. Mam tutaj za sobą swojego ukę. Tutaj wykonujemy rzut. Nie jestem przykrzywiony, nie mam niestabilnej pozycji. Oraz jeszcze jedna ważna uwaga. Jeśli ćwiczycie w domu z kimś dużo wyższym, z rodzicami, z tatą na przykład, który jest jeszcze dużo wyższy i ciężko Wam dosięgnąć, możecie, możecie poprosić swojego ukę, swojego partnera, żeby po prostu uklęknął. Jeśli Mamy partnera, który uklęknął. Będzie nam po prostu łatwiej i wykonujemy po kolei te ćwiczenia, które pokazywałem, ale na klęczącym partnerze, czyli najpierw noga, później ręce, a na końcu całe wejście. Postawa, rej.